Swoje prywatne nagrania odsłuchuję na swoim osobistym komputerze. Po kliknięciu nagrania prywatnego numer cztery wyświetla mi się komunikat: uwaga, nagrania prywatne P R I V cztery M cztery A, wywołanie zostało odrzucone przez wywoływanego. I takie komunikaty mi się wyświetlają na moim własnym komputerze podczas odsłuchiwania własnych prywatnych nagrań. Wywołanie zostało odrzucone przez wywoływanego. Zapraszam wszystkich na kanał poświęcony nagłośnieniu sprawy korupcji w Sądzie Rejonowym w Słupsku, usiłowania zabójstwa na tle korupcyjnym i ciągłej inwigilacji policji, która uniemożliwia mi przedostanie się tej sprawy do moich przyjaciół, znajomych, do mediów oraz do opinii publicznej. Zapraszam wszystkich, wejdźcie na mój kanał i zobaczcie, z czym ja się zmagam.